Kurna, namówiliście mnie. Wy dziady cholerne. <laughs> Um, witam serdecznie na moim kanale. <laughs> Kurde, jak to dziwnie brzmi. To jest Zuzia. Jeszcze są ze mną, są jeszcze ze mną <laughs> tutaj rodzeństwo, bo jesteśmy na rodzinnym spacerze. W niedzielę. Oczywiście ze względów oczywistych ich was nie pokażę. Tak samo jak ja też nie będę pokazywać swojej twarzy. Też myślę, że z oczywistych względów nie będę tego wyjaśniać. Jestem aktualnie na wsi. Pięknie nam zaśnieżyło w tym roku. Cudowny prezent na, na grudzień praktycznie. Także o czym my tutaj będzie, będziemy gadać? No, o wszystkim i o niczym. E, o, o jakichś politycznych rzeczach, może o, trochę o duchowości. Um, um, o czym tutaj jeszcze? O tym, co się dzieje z tą całą <clears throat> sytuacją, że tak powiem. E, no i generalnie chciałabym tutaj wszystkich przywitać e, i podziwiać z wami te piękne widoczki. Wszyscy pewnie będą się na mnie wydzierać, że e, mam w pionie kamerę, a nie e, przekręconą w drugą stronę. Ale never mind. I don't care. Proszę bardzo, śniegu nasypało tyle. Mój piękny outfit. Glaniory. A... A... Kurczę, nie wiem od czego zacząć. Tak właściwie, bo jest tyle tematów, które chciałabym poruszyć i które e, spędzają nam wszystkim teraz sny z powiek. E, może zacznę od jakby tych takich najbliższych tematów, typu e, właśnie jakieś takie <laughs> upadki cywilizacji na przykład. E, O tym, co się dzieje aktualnie i jak ja to widzę. Dla tych, którzy tutaj są pierwszy raz, to cześć, jestem Ania, e, mam dwadzieścia jeden lat i no i lubię gadać o pierdołach. <laughs> E, zacznijmy może od tych wszystkich sytuacji typu e, srandemia, świrusy i to wszystko. No to sytuacja, sytuacja wygląda nieciekawie. Aktualnie mamy dwudziestego dziewiątego listopada. Ustawy, które <laughs> weszły, dalej są nielegalne, dalej możemy sobie popylać bez masek. Mm. Dalej jest jak było, tak de facto. Że nic to nie zmienia. Absolutnie, jeżeli ktoś jest e, niezainteresowany tym, albo bardziej zainteresowany się boi po prostu, to nie bójcie się, nie ma się czego bać. E, o, wiem. Może dzisiaj pogadajmy sobie o emocjach, bo mm, dużo ludzi ma z tym problem. Dużo ludzi ma problem z zaakceptowaniem emocji, e, zaakceptowaniem tej całej sytuacji, e, w jakiej się znaleźliśmy, bo no nie ukrywajmy, jest kiepsko. No to <laughs> pierwsza rzecz, którą ja na przykład miałam parę miesięcy temu, jak to wszystko się zaczęło, to oczywiście nikt, o, piękne było to, e, nikt sobie nie zdawał sprawy z tego, że, e, że to tak się potoczy. Wszyscy sobie wmawiali, że to będzie krótko, że, mm, że po prostu, że to szybko minie, że dwa tygodnie, tylko na dwa tygodnie zamknijmy tą gospodarkę, tylko, tylko po prostu wpieprzmy wszystkich do domów, yy, zaklepmy ich po prostu dechami w domach, żeby się bali, żeby nie wychodzili, bo się pozarażają. Co oczywiście stało się gówno prawdą. Jak to zresztą zwykle. Ktoś, kto się zna na biochemii, doskonale wie, że żyjemy w takim środowisku, że otaczają nas wszędzie wirusy. Tak. Wracamy? Dobra, to chwilę, dobra? Chodźcie jeszcze.
No dobra. Czyli koniec <laughs> spaceru. Ale tutaj mam takie widoczki. Piękne. To wracamy. No e, i w każdym razie e, to wszystko nas przerosło w pewnym momencie, niezależnie od tego, jak ktoś bardzo był ogarnięty z emocjami wcześniej. Po prostu takiej sytuacji nie było i ludzie, i ludzie po prostu nie wiedzieli się, jak mają zachować. Co jest normalne. No i właśnie... Kurczę, moja rodzina się wybiła z rytmu. No i właśnie ta cała sytuacja doprowadziła nas do takiego stanu psychicznego, że zresztą widać po statystykach coraz więcej zgonów z powodu samobójstw. Już nie mówię o przypadkach medycznych, bo to jest tak oczywista rzecz, że, że, że po prostu to jest aż niewiarygodne. No. I to, co się dzieje, można powiedzieć, że jest w pewnym sensie ludobójstwem. No i po prostu problem z tym wszystkim, moim zdaniem, mają ludzie, którzy jeszcze tych swoich emocji nie zaakceptowali, nie zaakceptowali tej całej sytuacji i dalej próbują żyć w jakimś takim dziwnym kłamstwie, że będzie dobrze, że, że świat, że świat będzie taki, jaki był, że wrócimy do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Słuchajcie, ja już w kwietniu na którejś z audycji Łękiego yy, powiedziałam, że kochani, ja już się pogodziłam z tym, że Ania z dwa tysiące dziewiętnastego roku nie istnieje. Że Ania z dwa tysiące dziewiętnastego roku nie istnieje i, i że trzeba zbudować nową Anię z dwa tysiące dwudziestego roku, która weźmie odpowiedzialność za swoją rodzinę, za psa, <laughs> za, za swoją społeczność, która weźmie na barki e, gadanie o tych rzeczach, e, weźmie na barki to, że ludzie będą ją obrzucać gównem, którzy jeszcze się nie ogarnęli z tym, co się dzieje i No i słuchajcie, no i właśnie <laughs> przez to wszystko tak właściwie tutaj jestem. Nigdy nie myślałam, że będę cokolwiek nagrywać. Nigdy nie myślałam, że będę w ogóle się wypowiadać publicznie. Zresztą przed dwa tysiące dwudziestym rokiem ja w ogóle nie pisałam nigdzie żadnych komentarzy, bo uważałam to za bezsensowne. E, za stratę czasu, e, za coś, co, za coś, co nie przynosi żadnych efektów. Jakże się myliłam. <laughs> Aktualnie to widzę, że to, co mówię, to, co piszę, e, przynosi jakąś taką ulgę niektórym ludziom i e, jakąś taką nadzieję, e, że, że to młode pokolenie e, zetowe chyba, tak? Jestem w pokoleniu Z. E, że ono nie jest jeszcze stracone. Że są ludzie, którzy potrafią krytycznie myśleć. Owszem, gubimy się. Owszem, e, są różne takie dziwne sytuacje. E, zatracamy się w tym wszystkim. Nie potrafią sobie ludzie też poradzić e, z tym, co się teraz dzieje. No i... No i tak. Dobrze, jak na razie nie będę was zanudzać. E, ja już wracam do rodzinki. Zresztą bateria mi pada w telefonie, więc do zobaczenia.